Cześć! Mamy tutaj powiedzieć, dla jakich wartości parametru a suma odwrotności dwóch różnych pierwiastków równania jest równa 6. No to po pierwsze, jeśli mają być dwa różne pierwiastki, mamy funkcję kwadratową, to znaczy, że delta musi być większa od zera. A teraz suma odwrotności dwóch różnych pierwiastków. Czyli zapiszmy sobie sumę odwrotności, czyli mamy odwrotność jednego pierwiastka i odwrotność drugiego pierwiastka i ich suma i ma być równa 6. No to teraz, jak widzimy takie działania na pierwiastkach, no to dążymy do wzorów Vieta oczywiście, czyli dodajmy do siebie te ułamki, doprowadźmy do wspólnego mianownika. Wspólny mianownik to będzie x1 razy x2 i rozszerzamy ten pierwszy ułamek przez x2, a drugi przez x1 i wychodzi nam tutaj wzór Vieta, dodawanie pierwiastków i na dole mnożenie pierwiastków. No to możemy sobie to zapisać za pomocą symboli, czyli na górze dodawanie pierwiastków, czyli minus b przez a, a na dole mnożenie pierwiastków c przez a i to ma być równe 6. I to będzie znaczyło, że słuchajcie, a nam się tutaj skróci, tak, bo to jest minus b przez a podzielone przez c przez a, czyli razy a przez c, to się równa 6, czyli a się skraca, czyli to znaczy, że minus b przez c ma być równe 6. I teraz bardzo ważna sprawa to jest taka, że c musi być różne od zera. Nie możemy dzielić przez c, kiedy c jest różne od zera. Czyli w pierwszym przypadku nie mamy z tym problemu, bo nasze c jest równe 1. Zapisujemy warunek na deltę, czyli b kwadrat do b kwadrat minus 4ac, czyli minus 4 razy 1 i razy 1, czyli to ma być większe od zera. Drugi nasz warunek, minus b przez c ma być równe 6, czyli minus b dzielone przez c, c jest 1, więc nie piszę, równa się 6. I podnosimy to do kwadratu i będzie nam to łatwo już teraz policzyć. Tutaj sobie wymnóżmy razy minus 1 najpierw i będzie a plus 2 równa się minus 6. Teraz widzicie, że to będzie a kwadrat plus 4a. 4 odjąć 4 to 0. A tutaj odejmiemy obustronnie 2 i wyjdzie nam a równe minus 8. A tutaj wyciągamy sobie przed nawias a i mamy a plus 4 w nawiasie. To jest większe, ma być większe od 0 i a jest równe minus 8. No to teraz musimy sobie to Zrobić z tego część wspólną. Narysujmy sobie wykresik. Nasza parabola ma miejsca zerowe w zerze i w czterech. Ramiona do góry i to ma być większe od zera, czyli nas interesuje ten przedział i ten przedział. No to teraz będziemy patrzeć na drugie równanie i tutaj jest minus 8, prawda? Tu sobie przedłużmy i to drugie równanie jest spełnione dla minus 8, czyli część wspólna, pokrywają się na szczęście przedział i ten punkt, czyli wyjdzie nam, że a jest równe minus 8. No to teraz lecimy do następnego przykładu. I mamy tak, delta ma być większa od zera, czyli robimy minus 6, a minus 3, to wszystko do kwadratu, bo to jest b, minus 4 razy ac, czyli a minus 3. I to ma być większe od zera. Teraz drugi warunek, minus b przez c równa się 6. Minus b, czyli 6a minus 3, dzielone przez c, czyli dzielone przez a minus 3, ma być równe 6. I jeszcze trzeci warunek, a minus 3 różne od 0. To jest bardzo ważne. I teraz, słuchajcie, przeliczamy to. Czyli tu podniesiemy do kwadratu, minus nam zniknie, czyli będzie 36, a w nawiasie a kwadrat minus 6a plus 9 i tutaj minus 4 razy a plus 12 większe od 0. Tutaj mamy a minus 3 i a minus 3 nam się skraca, wychodzi 6 równe 6, czyli nie ma to wpływu tak naprawdę ten warunek na nasz wynik. I jeszcze ważne jest dla nas, że a będzie różne od 3. I sprawdzamy sobie teraz tę pierwszą nierówność. Trzeba to wszystko przeliczyć. 36a kwadrat minus 6 razy 36 to będzie 180 plus 36, czyli 216a i plus 9 razy 36, no bo bez kalkulatora to ani rusz chyba w tym zestawie. 9 razy 36 to będzie równe 324 minus 4a i plus 12 większe od 0. I jeszcze dalej a różne od 3. 36a kwadrat, a teraz minus 220a, 220a i plus 336. To ma być większe od 0 i a różne od 3. To teraz policzymy deltę dla tej naszej nierówności. Delta będzie równa b kwadrat, czyli 3025 minus 4ac, a nie skróciłam.
To teraz trochę może sobie chociaż troszeczkę zmniejszymy te liczby, czyli podzielmy przez 4. Tu będzie 9a kwadrat minus 55a i plus 84 i to jest większe od 0. I a jest oczywiście różne od 3. I lecimy dalej. Teraz policzymy sobie deltę dla tej naszej nierówności. Delta to jest b kwadrat, czyli 3025 minus 4 razy a razy c. Ja już to policzyłam na kalkulatorze i wychodzi 3024, czyli delta jest równa 1. Obliczamy sobie a, a1 będzie równe minus b, czyli 55 odjąć 1 i przez 2a, czyli przez 18. I tu wychodzi nam 54 osiemnaste, czyli po skróceniu przez 18 54 się dzieli, czyli to będzie równe 3 i lub a2 równa się 55 osiemnastych, 56, przepraszam, osiemnastych oczywiście. I to będzie równe, da się tylko skrócić przez 2, czyli 28 dziewiątych. Rysujemy sobie szybko wykresik. Mamy tak, 28 dziewiątych, no to jest 3 i 1 dziewiąta. 3 i 1 dziewiąta. 3 razy 9 to jest 27 i plus 1 zgadza się. Czyli nasze pierwiastki są blisko siebie, ale rozstrzelimy ją, żeby na potrzeby rysunku, tak? Czyli mamy takie pierwiastki i mamy ramiona do góry naszej paraboli, bo jest współczynnik przy x kwadrat jest dodatni. To ma być większe od zera, czyli nasze przedziały są tutaj. I jeszcze wiemy, że trójka nie wchodzi, a ona i tak nie wchodziła do tego przedziału. Czyli możemy sobie od razu napisać, że x należy od minus nieskończoności do 3, suma od 28 dziewiątych do plus nieskończoności.